Cześć! Ostatnio cierpię na brak weny. Nie ukrywam, że powodem jest ta fatalna aktualizacja związana ze strażnikami. Trochę mi się odechciało grać przez ten cały bałagan. Ale są jeszcze w grze tematy, które wymagają omówienia, mimo tej durnej zmiany. Takim tematem jest z pewnością pojemność marszu.
Zgodnie z obietnicą szybko pozdrawiam Marynty Farma.
Zanim przejdę do pojemności marszu, wspomnę jeszcze tylko, że trwa kampania Huawei. Jeżeli jeszcze jakimś cudem uchwałeś się i nie wiesz, o czym mówię, pieniądze leżą praktycznie na ulicy przy kupowaniu paczki. Jest w tej chwili pięćdziesiąt procent tak zwanego points backu na zakupach każdej paczki. Wystarczy tylko ściągnąć AppGallery, zainstalować grę przez AppGallery i kupować przez ich sklep. Nie chciałabym tematem zanudzać tych, którzy przyszli tutaj obejrzeć coś o pojemności marszu, więc dodam tylko, że linki do innych filmów na ten temat są w opisie. Sprawa jest prosta, kupujesz paczkę za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, dostajesz z powrotem dwanaście złotych w postaci punktów na konto. No dobra, to przejdźmy teraz do pojemności marszu. Doskonale wiecie, że walkę można wygrać większą pojemnością marszu, nawet jeśli statystyki mamy gorsze. Teraz niestety też trzeba mieć poprawnych strażników. Bez strażników nawet Esker czy Girls No One są w stanie przegrać i takie raporty niestety widziałam. Natomiast jeśli jesteś ogarniętym graczem, wiesz, jaki rodzaj wojska wrzucić, jakich strażników, możesz wygrać bitwę ze sporo mocniejszym przeciwnikiem, jeśli twojego wojska jest po prostu więcej. Ja sama, będąc gówniarzem C dwadzieścia sześć, często miewałam przewagę nad większymi i silniejszymi zamkami, z tego względu właśnie, że skupiałam się bardzo na pojemności marszu. Oczywiście w tamtych czasach źródeł pojemności było może pięć, nie to co teraz. Okej, więc na początku chciałabym obalić mit wzmocnień marszu. Mamy takie wzmocnienie, które zwiększa nasz marsz o dwadzieścia pięć procent. Ale okej, zobaczmy. Pojemność marszu możemy sprawdzić w infozamku. Mój aktualny marsz ma sto siedemdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt tysięcy plus dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt. Zaraz pokażę, co te liczby nam mówią. Gdy użyję dwadzieścia pięć procent wzmocnienia, nie będę miała dwadzieścia pięć procent od sumy tych liczb, dlatego że te dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące to jest już wzmocnienie. Dla większości graczy jest to jasne, ale nie dla wszystkich. Rozłożę Wam na czynniki pierwsze, dlaczego tak się dzieje, na co składa się Wasza indywidualna pojemność marszu, ale najpierw ogólnie. Więc po pierwsze, każde wzmocnienie liczymy od Waszej podstawy. Podstawa jest uzależniona od Waszego poziomu zamku i tylko i wyłącznie od tego. Jest to ta liczba i dla C czterdzieści wynosi sto siedemdziesiąt tysięcy. dwadzieścia pięć procent wzmocnienia da więc dokładnie czterdzieści dwa i pół tysiąca zwiększonej pojemności marszu w przypadku każdego C czterdzieści. Teraz ta zielona liczba jest to suma wszystkich Waszych wzmocnień, które posiadacie na każdym elemencie w Waszym profilu.
Te liczby potrafią być naprawdę imponujące. Moja jest biedna, dopiero co zmieniłam zamek na słabszy niż miałam poprzednio, więc by zwiększyć tę pojemność o pięćdziesiąt sto tysięcy musiałabym wydać kilka stówek, a może nawet tysięcy. Najpierw ogólnie. Tutaj mam dwieście pięćdziesiąt cztery dziewięćset pięćdziesiąt, co razem z podstawą daje mi czterysta dwadzieścia cztery dziewięćset pięćdziesiąt. Ale gdy z tą podstawą puszczam marsz, mam marsz pięćset trzydzieści trzy trzysta szesnaście, o ponad sto tysięcy wyższy. Skąd ta różnica? Wiąże się to z dwoma dodatkowymi czynnikami. Po pierwsze statek w infozamku nie jest uwzględniony. On daje mi ekstra siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt sześć pojemności, a po drugie strażnicy, których dołączam do marszu. Mopen i Lucek, jako że mam ich tu na maksa, dają mi każdy po szesnaście tysięcy. Gdy zsumujemy te liczby, statek, strażnicy, cała ta zielona liczba, cała podstawa, wyjdzie nam dokładnie taki marsz, jaki puszczamy. Teraz zobaczcie, z czego składa się ta zielona liczba wzmocnienia. Dzięki temu odkryjecie wszystkie wasze źródła pojemności marszu, będziecie wiedzieli, gdzie coś możecie poprawić, ale również to Wam pokażę, że nie mówię głupot. Wiem, że znacie większość z tych sposobów, ale teraz będziecie mistrzuniami i będziecie znali absolutnie wszystkie. Więc pierwsza rzecz to badania. Tutaj od razu podzielę badania na dwie kategorie. Całkowicie darmowe, stare badania. Gdy klikniecie każdy z nich, widzicie, ile Wam to badanie dało. Walka jeden daje nam cztery razy dziesięć tysięcy, walka dwa daje nam dwa razy dziesięć, w sumie jest to więc sześćdziesiąt tysięcy. Nowe badania, do których potrzeba książek. Teoretycznie można je wyłapać z bestii, ale nie ukrywajmy, potrzeba ich tyle, że zajęłoby nam to z dwa lata. Te badania w moim przypadku mm, dają mi ledwie siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt, bardzo malutko. W przypadku mojego słabego zamku jest to priorytet marszowy.
Maksymalnie z nowych badań można mieć kolejne sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Potem szybki temat talenty. W ścieżce wojennej macie w trzech miejscach w sumie pięć, pięć, pięć i daje nam to piętnaście tysięcy. Strażnicy. Oto była niemała afera. Teraz sześć z ośmiu strażników i jeśli zmaksowani dają dwadzieścia pięć do dwudziestu pięciu tysięcy pojemności każdy, co jest ogromną liczbą, możecie więc tutaj mieć blisko sto pięćdziesiąt tysięcy ekstra pojemności. Mnie strażnicy z powołania na ten moment dają sto trzydzieści sześć tysięcy dwieście. Pamiętajcie też, że strażnicy, tak jak wspominałam na początku, dają ekstra pojemność, gdy są przydzieleni do marszu. Jak widzieliście, obaj strażnicy na poziom osiemdziesiąt dadzą dodatkowe trzydzieści dwa tysiące pojemności. Teraz strój. Jeżeli jesteś jakże szczęśliwym posiadaczem najnowszego stroju prześladowcy, wzmocnione runy mogą dać okrąglutką liczbę aż do sto szesnaście tysięcy siedemset. Ja strój mam raczej kiepskiej wysokości i mam dzięki temu ekstra dziewiętnaście tysięcy.
Następnie mamy statek. W starej wersji statku mieliśmy od pojemności marszu jedną umiejętność. Teraz po zmianie mamy cały element, silnik, który wzmacniany daje nam eleganckie wzmocnienie marszu. Ja na razie skromnie uzbierałam sobie siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt sześć. Aż do prawdopodobnie stu szesnastu tysięcy. Nie jestem pewna, byłam w stanie znaleźć na szybko gracza z silnikiem sto dziewięć i miał na nim sto dwa tysiące sto trzydzieści trzy. Dodatkowo jeszcze każdy gracz ma plus dziesięć procent na zamku. Jeśli ma zamek powyżej C trzydzieści, można te informacje znaleźć w info, y, w mieście na zamku. I tak oto rozłożyłam, mm, moją zieloną liczbę wzmocnienia na czynniki pierwsze i teraz, y, możecie zobaczyć, że dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt składa się na sześćdziesiąt tysięcy w badaniach, w starych badaniach, kolejne siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt w nowych badaniach, piętnaście tysięcy w talentach, sto trzydzieści sześć tysięcy dwieście strażnicy, dziewiętnaście tysięcy to strój i na koniec dziesięć procent wzmocnienia od zamku C trzydzieści plus. Jak sami widzicie na liczbach nie ściemniam Was i oczywiście Wy możecie sobie to zrobić, e, tak samo na Waszych liczbach i sprawdzić, co ile Wam daje i gdzie możecie sobie coś poprawić szybko. Pozostałe możliwości czasowego wzmocnienia marszu to tytuł chorążego pięć procent, czyli ekstra osiem i pół tysiąca, tymczasowy cud, róg piętnaście procent od bazy, czyli dla C czterdzieści dwadzieścia pięć i pół tysiąca, talent kolosalny marsz, dodatkowe dziesięć procent, czyli siedemnaście tysięcy oraz wzmocnienie na zamek dwadzieścia pięć procent, czyli wspomniane czterdzieści dwa i pół tysiąca, lub jeśli jesteś szczęściarzem i wygrałeś wzmocnienie kolo, ten wielki marsz pięćdziesiąt procent lub go kupiłeś, jest to ekstra osiemdziesiąt pięć tysięcy marszu na dwanaście godzin. Z moich przybliżonych obliczeń wynika, tylko przybliżonych, ponieważ nie jestem w stanie na szybko zweryfikować marszu na level sto dwadzieścia statku i marszu na wszystkich strażników na maksa zgwiazdkowanych, wynika, że
Maksymalna pojemność marszu wynosi osiemset siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset plus dwa tysiące subskrypcji.
I żeby tutaj Was nie zanudzać liczbami, macie wszystkie liczby wypisane, jakie, jaki może być maks w każdej kategorii. Jeżeli chodzi o marsz w forcie, tam czasowe boosty nie działają. Dajcie znać, czy to się zmieniło, ponieważ ostatnio ciągle coś gmerają i zmieniają w tym forcie. Jeżeli chodzi o kopalnię, wystarczy zresetować wynik, y, wzmocnić wszystko, co się da, jak najlepiej potraficie. Teraz już po tym filmie będziecie potrafili to ekstra, ekstra zrobić. W momencie, gdy mm, gra pyta, czy zresetować wynik, odpowiedzieć nie na pytanie, czy chcesz kontynuować od momentu, w którym skończyłeś. To by było na tyle i jeżeli mielibyście jakieś pytania lub znaleźlibyście jeszcze jakieś inne źródło pojemności marszu, dajcie znać w komentarzach.